Witam Państwa serdecznie w dniu dzisiejszym. Jerzy Kosiński, Wystarczy być. Proszę Państwa, Jerzy Kosiński żył w latach 1933, 1991, 1991 roku popełnił samobójstwo. W latach 50. urodził się w Łodzi, w latach 50. Przeniósł się do Stanów Zjednoczonych, tam zaczął pisać książki. No nie do końca wiadomo, czy to on rzeczywiście te książki pisał. Tutaj odsyłam Państwa do książki Joanny Siedleckiej Czarny Ptasior. To jest taka książka, która, no można powiedzieć, demaskuje Jerzego Kosińskiego. Inna książka, taka dosyć ważna, chociaż bardziej mi się podobała ta Czarny Ptasior, opisująca Kosińskiego, to Good Night Jersey Janusza Głowackiego. Chyba taką najsłynniejszą książką Kosińskiego jest bardzo kontrowersyjny Malowany Ptak. To taka no, książka, której akcja ma się dziać w czasie II wojny światowej, ale tam bardzo dużo no, nazmyślał pan Jerzy Kosiński, który jako Polak pochodzenia żydowskiego w czasie II wojny światowej był ukrywany przez Polaków. Jego rodzina była ukrywana przez Polaków. Proszę Państwa, w książkach pozostałych Kosińskiego, między innymi jest taka książka Kroki, no bardzo często w takim wspólny mianownik tych książek to jest no, bohater, który jest agentem, który przeżywa jakieś takie najróżniejsze przygody, są pewne tutaj takie socjologiczne, można powiedzieć, ciekawostki. Jest tam też dużo okrucieństwa, jakiejś erotyki. Proszę Państwa, książka Wystarczy być. Na podstawie tej książki można obejrzeć film z Peterem Sellersem. Część osób zarzucała, że w książce Wystarczy być, tytuł oryginału Being There, że to jest plagiat kariery Nikodema Dyzmy. Ja się do końca nie... Znaczy ja się z tym nie zgadzam akurat w tym przypadku. Wydaje mi się, że to nie jest plagiat kariery Nikodema Dyzmy, chociaż pomysł w jakiejś mierze gdzieś tam, no jakieś podobieństwo jest. O co chodzi w tej książce? No mamy do czynienia z człowiekiem, który nie potrafi pisać, nie potrafi czytać, który pracował przez całe swoje życie jako ogrodnik u bardzo bogatego człowieka. No i w pewnym momencie no, musi opuścić tą posadę ogrodnika. I w książce pokazany jest splot niesamowitych zdarzeń, bo jeszcze raz powtarzam, ten człowiek nie potrafi pisać, nie potrafi czytać. No, jego takim największym zainteresowaniem hobby jest oglądanie telewizji, no i oczywiście uprawianie ogrodu. I przez tych splot niesamowitych przypadków Ten człowiek robi niesamowitą karierę w Stanach Zjednoczonych, poznaje potężne postacie, no między innymi też i prezydenta Stanów Zjednoczonych. Na pytanie dziennikarzy, jakie gazety pan czyta, co pan poleca, on odpowiada, że w ogóle nie czyta. No i odpowiedź jest taka, że no tutaj go chwalą za to, że to jest człowiek taki, który nie wstydzi się powiedzieć, że niczego nie czyta. Polecam Państwu książkę Wystarczy być Jerzego Kosińskiego, a także film pod tym samym tytułem. Może jeszcze przytoczę ten tytuł oryginału Being There, bo to jest książka napisana była w języku angielskim, później przełożona na język polski. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do lektury.